Droga do przedsiębiorczości zaczęła się od pomysłu, który urodził się w głowie mojej i mojego męża. Po długich latach starania się i tworzenia doszliśmy do firmy, która ma duże teraz zasoby ludzkie i duże moce przerobowe. Moja zawziętość albo nasza zawziętość i nasza wiara w to, co chcemy stworzyć, doprowadziła nas do tego, że teraz mamy firmę, staramy się ją promować i sprzedawać na całym rynku krajowym i zagranicznym. Droga zaczynała się normalnie po ludzku, czyli normalnego etatu, normalnej pracy, ale nigdy nie mogłam rozwinąć siebie i swoich możliwości i swojej wiary tak naprawdę w samą siebie w momencie, kiedy byłam na etacie. Więc poznając mojego męża, zdecydowaliśmy się na otworzenie działalności gospodarczej i spróbowanie stworzyć coś, czego nie ma na rynku albo jest w bardzo niszowym tak naprawdę produkcie w postaci suszonych owoców i warzyw. Otworzenie firmy to był bodziec e, tak naprawdę, który przyszedł do nas e, z rynku, z tego, że jakby w swoim zawodzie ciężko nam było znaleźć jakiekolwiek e, pracy, a jeżeli to była praca, to tak za minimalne po prostu e, jakieś środki finansowe, które nie pozwalały normalnie przetrwać, więc tak naprawdę bodźcem i e, Bodźcem był tak naprawdę rynek. Rynek to, że zdecydowaliśmy się otworzyć działalność, zaryzykować i tak naprawdę wierzyć w samych siebie i w to, co chcemy stworzyć.